Widzieliście być może na własne oczy te dyskusje tych takich obleśnych facetów z tej skrajnej prawicy. Niektórzy z nich są na listach Konfederacji albo PiSu. I oni przy kamerach, przy parlamentarzystach mówią o potrzebie zbudowania systemu marzeń dla nich, gdzie kobieta jest częścią dobytku. To są ich słowa. Kobieta jest częścią dobytku. Że dobrze byłoby może wrócić do czasów, kiedy kobietę można było bić. To są ich słowa, to nie jest XIX wiek. Oni to dzisiaj mówią. Oni nie kryją się z tymi marzeniami o Polsce, gdzie jest patriarchat, gdzie są na nowo takie mroki średniowiecza. Więc okej, każda z was i każdy z was może mieć ulubioną tę czy inną partię, może lubić lub nie znosić tego czy innego polityka. Ktoś może nie chcieć na mnie nawet patrzeć.